My teraz chcielibyśmy wybiec zdecydowanie w przyszłość, bo teraz my opiekujemy się naszymi dziećmi. Człowiek jest młody, ma dużo zapału, siły i tak dalej, ale to, co będzie się działo za 10, za 20, za 30, za 40 lat, to już jest zupełnie inny temat i o tym chcielibyśmy porozmawiać.
Siły.
Kto zajmie się nami albo naszymi rodzicami, gdy przyjdzie ten wiek senioralny? Na naszej kanapie wyjątkowi goście.
Są z nami Marcel Velez, który opiekuje się swoimi rodzicami. Jest z nami również Karolina Jurga, psycholożka geriatryczna. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz jest z nami 85-latek, który chce mieszkać w takim domu opieki, pan Wojciech Drobnik. Witamy państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Wojtku, możemy od pana rozpocząć?
Bardzo proszę.
Jakie ma pan plany na najbliższe lata? Gdzie chciałby pan mieszkać?
No, uzależniam te plany od swojego zdrowia, bo to każdego dnia człowiek inny ma samopoczucie, a poza tym tracę wzrok, słuch, no i również nie mogę za dużo chodzić, bo nogi siadają. To jest objaw normalnie starszego człowieka i ja to doświadczam. W związku z tym muszę znaleźć się w sytuacji, gdzie będę liczyć na kogoś, kto mnie raz zrozumie, ale dwa mi poda rękę, kiedy będę potrzebował.
A teraz pan gdzie mieszka?
Teraz mieszkam u córki, ale no nie chciałbym za bardzo obciążać swoich najbliższych, bo oni też mają swoje obowiązki, mają swoje dzieci. Jestem bardziej zainteresowany, żeby oni swój czas lokowali w swoje dzieci niż we mnie. No ja bym chciał być jak najmniejszym powodem do jakichś tam starań, nieprawda? Bo to zabiera czas komu innemu, mianowicie dzieciom.
Czyli chciałby pan trafić do takiego ośrodka, w którym dostanie pan pomoc i rehabilitację i takie wsparcie, będzie pan miał z kim rozmawiać. Czy już rozeznał się pan na rynku, jakie domy opieki są dostępne?
No tak, interesowałem się tym, a oferta jest bardzo duża, bo to w internecie można różne adresy znaleźć i można opisy tych miejsc znaleźć, zdjęcia nawet zachęcające, ale ja, mając doświadczenie, chciałbym się znaleźć w takim miejscu, gdzie na przykład znalazłbym towarzyszy do gry w brydża, czy ewentualnie jakieś inne gry takie, które wymagają powiedzmy kilku osób i wtedy ten czas już, czas powiedzmy upływa tak mile, a jeszcze jednak te starsze doświadczenia się przypominają, bo ja dużo grałem w brydża sportowo i w związku z tym potrzebuję tego od czasu do czasu.
Milej upływa.
A proszę powiedzieć, czy to pan porozmawiał ze swoimi dziećmi, że chciałby pan właśnie poszukać takiego ośrodka, czy to jednak wypłynęło od dzieci? Kiedy był taki moment?
Nie, no był moment, kiedy ja właśnie czułem upływające siły i w związku z tym no, myślałem o tych sprawach i próbowałem zainteresować dzieci, żeby spróbowały mi znaleźć odpowiednie miejsce.
I jak one na to zareagowały?
No bardzo spokojnie, no bo nie było tam żadnych konfliktów, natomiast no, oni rozumieli dokładnie swoją sytuację i moją sytuację, w związku z tym nie mieliśmy żadnych tu sporów, a ja byłem na tyle wyrozumiały, że nie bardzo chciałem, żeby oni się angażowali w opiekę nade mną, no więc dlatego jestem zainteresowany, żeby znaleźć odpowiedni taki dom spokoju.
Mhm. Tutaj mamy ten właśnie przykład, że pan Wojtek sam chce
Tak. Sam chcę.
Tak.
pójść do takiego domu opieki, domu seniora, a na drugą nóżkę mamy Marcela.
Tak, Marcel, sytuacja w twojej rodzinie wygląda zupełnie inaczej, bo ty sprawujesz opiekę nad swoimi rodzicami.
No, może nieprecyzyjnie, bo dzisiaj akurat tak się składa, że jest piąta rocznica śmierci mojego taty. A także to szczególny dzień, że jestem też akurat u was w studiu i mogę też o tym opowiedzieć. Ale zaczęło się od choroby mojego taty, faktycznie od choroby Alzheimera, no, połączonej z wieloma innymi chorobami, jak to w starszym wieku czasem bywa. Właśnie tata miał i cukrzycę, i chorobę serca. Także no, ogólnie w którymś momencie zaczął się poważnie sypać, a przy tym mama zawsze chorowała na chorobę dwubiegunową i to połączenie Alzheimera i choroby dwubiegunowej powodowało, no, że jakby ich, no, takie zgodne małżeństwo, przez kilkadziesiąt lat żyli bardzo dobrze, byli kochającym się małżeństwem, nagle się rozsypało i to była piekło w domu. To był ciągły konflikt, ponieważ choroba Alzheimera, no, trzeba się po prostu przystosować. Osoba starsza z własną chorobą, tak jak moja mama, nie potrafiła nauczyć się, jak postępować z tatą. I no, było widać, że u taty występowało no, ciągłe zagrożenie życia, bo on musiał przyjmować insulinę 3 razy dziennie i w sytuacji, w której nie wiedział już, jak to się robi, nie chciał, żeby mama to robiła, no to było to absolutnie, jak to się mówi, często teraz też słyszę od moich już dzisiaj też no, klientów czy moich podopiecznych, że było to piekło. To w moim domu było to piekło i musiałem się zdecydować na to, że po prostu wkroczę, zajmę się tym na poważnie i tak.
Zrezygnowałeś z pracy. A czym się zajmowałeś?
No, budowałem to muzeum tu po sąsiedzku, które stanęło w tym roku, w zeszłym się otworzyło. Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Byłem wicedyrektorem przez 12 lat. Czyli
I w pewnym momencie powiedziałeś, że tego nie robisz, idziesz do domu i zajmujesz się rodzicami.
tak, to był szczególny moment w moim życiu, ale to zbiegły się na to jakby dwie rzeczy. Z jednej strony to, co powiedziałem wcześniej, że no, rodzice po prostu musieli mieć kogoś, kto będzie nad tą sytuacją jakoś na bieżąco panował, właśnie zarządzał tą sytuacją. A z drugiej strony to był taki moment, kiedy muzeum już otrzymało pozwolenie na budowę. I ja miałem takie poczucie, że tego projektu już nic nie wywróci, że ono na pewno powstanie w Warszawie i że ja już mogę jakby zająć się w życiu czymś innym.
A nie myślałeś o tym, żeby poszukać dla rodziców jakiegoś miejsca, w którym ktoś się będzie nimi zajmował?
Tak, ośrodka.
To właśnie było, to ja bardzo w ogóle się cieszę, że pan Wojtek jest tutaj dzisiaj z nami. Gratuluję panie Wojtku też postawy, ale przede wszystkim gratuluję porozumienia z rodziną, że pan mówił tak pięknie o tym, że pan rozmawia z dziećmi, że...
Bo ty, Marcel, masz też brata, prawda?
Tak. I my, znaczy ja na szczęście też mogę powiedzieć, że w naszej rodzinie komunikacja była dobra i jest dobra, bo oczywiście, że na początku było tak, że no tata zaczynał chorować i każdy z nas, nikt się z nas nie znał na tych objawach, nie wiedzieliśmy, co się dzieje i Przy swoich obowiązkach zawodowych, rodzinnych, no tak z doskoku chcieliśmy ten problem rozwiązać. Każdy miał swój pomysł. Ja na przykład uważałem, że może to będzie demencja. Brat myślał, że to może jest jakieś objawy udaru i chciał, żeby, bo miał nadzieję, tak jak większość ludzi, że to się da odwrócić. I więc jakby było jasne, że ktoś musi w końcu zabrać tatę do specjalisty. Jak już ja, to ja poszedłem.
Ale wróćmy do momentu, kiedy podjęliście decyzję, że to ty jednak będziesz w domu, a nie, że to się pojawi ośrodek gdzieś na horyzoncie.
Tak. To tak, no to wynikało po prostu z tego też, jaką byliśmy rodziną, bo to jest bardzo indywidualne. Wiecie, to jest jakby decyzja, czy...
I to też zależy od sytuacji tego seniora, prawda?
Tak. Tak, i to jest, ja uważam, że jak nas teraz słuchają miliony Polek i Polaków, to pamiętajcie państwo, każda taka sytuacja jest indywidualna i jeden człowiek się odnajdzie, znajdzie się w dobrych rękach w placówce, a kto inny wolał będzie zostać w domu i rodzina być może też psychicznie lepiej zniesie te trudy związane z opieką w domu, niż na przykład taki stygmat społeczny, prawda, że o, ktoś zrobił coś złego, bo się pozbył rodzica.
Tak.
Wiecie, to jest to, tak, że oddał.
Oddał do przytułku, co często się...
W ogóle zachęcam, żeby w ogóle nie używać słowa oddał, tylko żeby mówić po prostu, jeżeli mówimy o kimś chorym oczywiście, no bo tutaj pan Wojtek idzie z własnej woli, ale to mówimy o umieszczeniu, bo to jest umieszczenie kogoś w placówce, która jest profesjonalna.
Że niewdzięczne dzieci.
To chcielibyśmy porozmawiać od strony psychologicznej. To jest temat tabu, umówmy się. Każdego z nas to czeka. Każdy z nas, jeżeli dożyje starości, to będzie musiał zmierzyć się z tym, co zrobić sam ze sobą właśnie na tę starość. Jak ten temat tabu przełamać?
Właśnie my bardzo często odsuwamy, bo młodość, prawda, bo starość nas zaskakuje bardzo często, a przecież to jest naturalny element życia. Ja bym tylko jeszcze dodała, pozwolę sobie, zamieniłabym jeszcze umieścić na przeprowadzić do domu opieki, bo kiedy my zmieniamy miejsce zamieszkania, to się przeprowadzamy albo po prostu zmieniamy miejsce. Więc tu zachęcam też do takiej przeprowadzania. Jak rozmawiać o tym? Przede wszystkim otwierać ten temat, ale nie w szczególnych sytuacjach, tylko na przykład jak rozmawiamy przez telefon. Dlaczego by nie wspomnieć o tym? Wiesz, no, czasami martwię się o naszą mamę, naszego tatę, tak żeby nie stwarzać tego takiego klimatu trudnej rozmowy, takiego ciężaru. No, musimy teraz usiąść i rozmawiać, żeby oswoić się.
A kiedy taką rozmowę zacząć? Kiedy jeszcze ten senior jest w miarę sprawny, kiedy jeszcze ma siły i jest samodzielny, czy wtedy, kiedy już widzimy te pierwsze symptomy, że zaczyna to zdrowie jego i sprawność szwankować?
Najlepiej rozpocząć wcześniej taką rozmowę, właśnie przy okazji różnych rozmów, żeby właśnie oswajać to, że nasi rodzice będą starsi, kiedyś będą potrzebować tej opieki naszej. Natomiast jeśli nie mamy takiej gotowości, to oczywiście na samym początku, kiedy zauważymy jakieś symptomy, ważne, żeby nie wyrzucać sobie, o, bo ty robisz mało, bo ty się nie angażujesz, tylko
A ty mieszkasz z rodzicami, więc ty naturalnie przejmujesz opiekę.
właśnie, jesteś najbliżej, to powinnaś, powinieneś. Absolutnie. Warto Otwierać, rozmawiać o rozwiązaniach sprawiedliwie nie oznacza porówno. Nie każdy ma taką gotowość emocjonalną też, bo niektórzy są bliżej z rodzicami, niektórzy bardziej są zdystansowani, niektórzy mają różne możliwości. Może ktoś zdalnie może się zaangażować finansowo, załatwiać różne świadczenia, wykupywać leki. Jakby różne są możliwości, ale żeby nie traktować tego właśnie w taki sposób, że każdy musi równo, bo ty nic nie robisz. Lepiej zamieniać ty na ja. Ja sobie z tym nie radzę, potrzebuję pomocy, potrzebuję wsparcia. Ważne też jest, żeby mówić my, czyli co my teraz zrobimy, jak możemy o tym porozmawiać, gdzie możemy się spotkać.
A jestem bardzo ciekawy, panie Wojtku, jak dzieci zareagowały? Jeszcze wrócę do tego pierwszego pytania. Czy to, jak
No,
Że pan sam chce, tak.
pan powiedział, że chce, on mówi, co ty, tata, gadasz, będziesz z nami siedział?
ja chcę tak, bo to jest proces.
Mhm.
Bo to nie jest tak, że ja dzisiaj o tym myślę i chcę to załatwić. I tu trzeba załatwić jedną sprawę, że ja już 10 lat temu myślałem o tym, bo bywały dni, kiedy wstawałem i się źle czułem. I mówię, no niestety już koniec, trzeba się żegnać z tym światem.
Mhm.
Ale później się okazało, że następny dzień był lepszy i już byłem bardziej sprawny i mogłem sam wokół siebie też sobie zaradzić. W związku z tym ta myśl mnie opuszczała i dlatego nawet i córka, i syn mówią do mnie, no tato, już mówiłeś dawno, że miałeś ochotę na ten dom spokojnej starości, a tu okazuje się, że jeszcze sobie dajesz radę. No mówię, no tak, no bo były czasy, no zresztą każdy z nas wstaje rano i też raz jest skowronkiem, raz niestety nie chce mu się w ogóle ruszyć z miejsca. I to jest właśnie problem, że to jest proces i to trzeba po prostu zauważyć. Ja jak miałem już 75 lat, to znaczy 10 lat wcześniej, to już o tym myślałem i myślałem, że to będzie lada chwila. A już 10 lat minęło i jakoś sobie radzę sam, także...
Panie Wojtku, życzymy tej siły, żeby na kolejne 10 lat jeszcze starczyło.
Ale jak tak patrz na ten błysk w oku, coś niesamowitego, tak.
Cały czas jest ten błysk, tak.
No.
Ten dom, jakby sobie tak pan wyobrażał taki idealny ten dom takiej spokojnej starości?
No idealny to byłby taki, gdzie ja mógłbym sobie pogłębiać sobie jeszcze moje zainteresowania i te wszystkie zabawy, jakie mi towarzyszyły w życiu, to znaczy grę w karty, czy ewentualnie życie towarzyskie, jakieś tańce, ewentualnie teraz mnie bardzo pasjonuje wszechświat i kosmos i ten cały teleskop Webba, który odkrywa cały wszechświat, bo to dla mnie była ta tajemnica, że istnieje Stwórca, istnieje Bóg czy nie. No i teraz jak zobaczyli, że nie ma nigdzie tego miejsca, gdzie mógłby on być w ogóle, no to ja też jestem spokojny, że musimy być zdani na siebie.
<laughs> Panie Wojtku, no szkoda, że pan chwilę wcześniej przyszedł, bo był arcybiskup, metropolita warszawski był, to moglibyście o tym podyskutować.
Arcybiskup. <laughs>
Ale my państwu chcielibyśmy polecić książkę Karoliny.
No tak.
Karolina Jurga, czyli idealny opiekun nie istnieje. Tu jest zdecydowanie więcej porad. Też bardzo fajnie, dużymi literami.
Bardzo praktyczne, tak.
Tak, bardzo, bardzo praktyczne.
Co robić, co lepiej odpuścić, jak opiekować się osobą z demencją, z chorobą Alzheimera.
I jeszcze raz apelujemy o komunikację, rozmowę, żebyście w rodzinie sobie kiedyś usiedli na spokojnie, porozmawiali.
A taki senior może w takim domu odżyć zupełnie na nowo. Państwu to gwarantuję.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.